Tym razem miło mi Państwu pokazać czwarte wydanie książki Stop dolegliwościom kręgosłupa. E, tutaj o, przyszła dostawa, dwa pudełka stoją jeszcze w innym miejscu, <laughs> także nie jestem wszystkiego tutaj umieścić. O czym mówi ta książeczka? Proszę Państwa, ta książeczka to jest nic innego jak moje doświadczenie własne pokonania choroby zwyrodnieniowej kręgosłupa. Od tych ćwiczeń zaczynałem, tak? Tutaj zobaczcie, tutaj na zdjęciu jest jedna z moich pacjentek. Ona na zdjęciu miała osiemdziesiąt pięć lat, jak robiliśmy to zdjęcie. Obecnie ma osiemdziesiąt dziewięć lat i wykona to ćwiczenie, jak również bezbłędnie wykonuje planka albo ktoś woli, de-, woli deskę, tak? To jest pacjentka, która była u mnie pacjentką z bólami kręgosłupa. Ból był na poziomie siedem, to było dziesięć lat temu. Dzisiaj jest w pełni sprawną osobą, czyli dziesięć lat temu miała mniej więcej, jak ja teraz ma osiemdziesiąt dziewięć, to miała siedemdziesiąt dziewięć lat, ból na poziomie siedem, dzisiaj ma lat osiemdziesiąt dziewięć, ból jest na poziomie zero, jest bardzo sprawna i od tych ćwiczeń zaczynała. Ja tak samo, od tych ćwiczeń, które są opisane w tej książeczce, zaczynałem. Ćwiczenia wszystkie są fajnie opisane. To jest dwadzieścia dziewięć ćwiczeń, takich najprzeróżniejszych. I są to ćwiczenia, które należy traktować jako pewien kompleks pracy, a nie na zasadzie pstryk, tak? Pamiętajcie Państwo, że to, co większość osób myli w tej chwili, zarówno u fizjoterapeutów, jak i oczekiwania pacjentów, czy u lekarzy, to jest to, że mamy nadzieję, że zrobimy pstryk, tak jak ukroimy sobie kromkę chleba do zjedzenia, kroimy, pyk, najemy się i w porządku. Nie, tak nie jest. Proces leczenia kręgosłupa to jest proces długotrwały. To nie jest na zasadzie, tak jak pokazują terapeuci manualni, klik, klik i po temacie. Nie, to nie jest po temacie. Po temacie to jest wtedy, kiedy pacjent przychodzi do terapeuty manualnego czy kręgarza, następuje klik, klik i pacjent nie czuje bólu. Ból damy radę zlikwidować. Jeżeli są sprzyjające warunki, ból damy radę zlikwidować. Czy to jest kwestia, e, powiedzmy kilkunastu sekund, czy kwestia e, kilku dni, damy radę to zlikwidować. Ale wyleczyć kręgosłup, tak żeby on funkcjonował tak jak u mnie, że nie boli i nie ma prawa boleć, to jest, proszę Państwa, wieloletnia praca. I to jest właśnie błąd taki, że pacjent idzie do kręgarza czy do terapeuty manualnego, ma zlikwidowany ból i on się cieszy, że jest wyleczony. Nie jest wyleczony, ma tylko zlikwidowany ból, tak? Pamiętajmy o tym. Musimy rozróżnić wyleczenie kręgosłupa i zlikwidowanie bólu kręgosłupa na tyle, żeby pacjent mógł normalnie funkcjonować.
To są dwa różne tematy. Wyleczenie kręgosłupa to jest proces wieloletni. Zlikwidowanie kręgosłupa w zależności od okoliczności i umiejętności jest to kwestia minuta, dwóch, czasami pięciu, czasami godzina, czasami kilka dni. Kręgarze, terapeuci manualni mogą się pochwalić tym, że jest klik, klik, ból kręgosłupa znika powiedzmy kilkanaście sekund do minuty, dwie, trzy minuty, tak? Jeżeli chodzi o moje terapie, ja mam do czynienia z innymi ludźmi, są to osoby starsze, na których terapia manualna nie zawsze działa, więc ja sobie nie mogę pozwolić na to, żeby uszkodzić daną osobę i u mnie likwidacja bólu trwa troszeczkę dłużej, czasami jedną wizytę około czterdzieści pięć minut, no rzadko się zdarzy, czasami szybciej, no kilka minut, natomiast często jest to czas y, potrzebny do zlikwidowania bólów kręgosłupa, tak powiedzmy, od jednej wizyty, czyli jednego dnia do miesiąca, dwóch, tak? To jest jakiś taki przedział czasowy w tym, co ja robię, pod warunkiem, że pacjent słucha mnie tego, co ja mu mówię i wykonuje to, co ja mu mówię, a nie stosuje jakieś wynalazki, które albo gdzieś tam wyczyta w internecie, albo ma własne patenty, tak? Jeżeli ma własne patenty, no to jak ktoś mówi, idzie według własnych patentów. Jeżeli chce stosować moje metody, no to najczęściej jest to do miesiąca, maksimum dwa miesiące czasu. Czasami rzadko się zdarza, że to jest dłużej, ale to jak powiedziałem, problemy kręgosłupa to jest problem wielu miesięcy, wielu lat. Ja nad tym pracowałem i zaczynałem od tej książeczki. Pół roku pracowałem nad tym, żeby zlikwidować swoje bóle kręgosłupa. Sześć miesięcy. Terapeuta manualny, minuta, dwie. Ja pracowałem sześć miesięcy. Niektórzy kilka dni, ja pracowałem sześć miesięcy. To było od dwa tysiące jedenastego roku, listopad dwa tysiące jedenastego. W dwa tysiące dwunastym skończyłem swoją terapię kręgosłupa. Dzisiaj jest dwa tysiące dwudziesty drugi. Dzisiaj kręgosłup mnie nie boli, nie ma prawa boleć. Dlaczego? Dlatego, bo swoje leczenie kręgosłupa potraktowałem jako wieloletni proces, czyli proces od tego zacząłem, a potem był dalszy proces leczenia, czyli utrwalanie, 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 utrwalanie i nadal to wszystko utrwalam. Teraz porównajcie moje filmy shorts z tym, co każdy inny robi. Zobaczcie, co ja robię. Cały czas przeciążam kręgosłup. Mój kręgosłup jest cały czas przeciążany w najprzeróżniejszy sposób i on wytrzymuje. Dlaczego? Bo zacząłem z tych ćwiczeń i cały czas to utrwalałem, utrwalałem, utrwalałem. E, zwiększałem obciążenia i udało mi się osiągnąć to, Czego nie udaje się osiągać innym osobom, bo inne osoby zarówno w środowisku medycznym, jak i w środowisku pacjentów drżą na temat tego, co, co zrobić, żeby ich nie bolało. A ja nie drżę, ja po prostu swoim kręgosłupem się bawię i taka jest różnica pomiędzy mną a innymi osobami. Wszystko to opisałem w tej książeczce, to jest podstawa. Oprócz ćwiczeń, to jest dwadzieścia dziewięć takich podstawowych, elementarnych ćwiczeń, są również ćwiczenia takie proste, ćwiczenia równowagi. Są to takie elementarne ćwiczenia równowagi, które warto sobie ćwiczyć, ponieważ wzorzec równowagi zostaje zaburzony. Wzorzec chodu, równowagi, to wszystko zostaje zaburzone u osób, które mają bóle kręgosłupa. Organizm się broni przed bólem, w związku z tym, że się broni przed bólem, wykonuje najdziwniejsze ruchy, które jak zostaną utrwalone w głowie, no to potem zostają na lata i generują z powrotem dolegliwości bólowe kręgosłupa, a wszystko ponieważ jest w jednym ciągu, to do tego może być jeszcze kręgosłup szyjny, do tego może być biodro, kolano, staw skokowy, stopa. To wszystko razem jest zaburzone. Teraz pytacie, gdzie to można kupić. Proszę Państwa, mam wersję drukowaną oraz wersję e-booka. Wersja drukowana jest w moim sklepie. Sklep jest dostępny na mojej stronie pasjonat ruchu kropka p l na chwilę obecną. Być może jak sobie oddzielną stronę wykupię na sprzedaż tych książek, to to będzie inaczej. Na razie jest na mojej stronie pasjonat ruchu kropka p l i to jest trzecia zakładka od prawej, czyli jest kontakt, potem poradniki i, i sklep. Wchodzicie w sklep i tam ta książeczka jest w cenie promocyjnej. Jaka cena promocyjna? No to osoby zainteresowane dowiedzą się w sklepie internetowym. Również ta książeczka będzie dostępna, to znaczy jest dostępna w formie e-booka. <clears throat> Jeżeli chodzi o e-book, bo ja to wszystko muszę poukładać, dajcie mi dzisiaj czas do wieczora i wieczorem pochwalę się, że jest ona również dostępna w formie e-booka. Na chwilę obecną mamy już przetestowane w sklepie płatności za pomocą Przelewy dwadzieścia cztery, PayU i PayPala. Także osoby, które z zagranicy chcą zakupić tę książkę, mogą zakupić również będąc za granicą, mogą zakupić za pomocą karty, poprzez przelew bankowy, jak komu pasuje. Także to się udało już zrobić. No i <clears throat> to tyle w tym temacie. Oprócz tego e, będę e, prowadził no, różnego rodzaju takie webinary.
w których będę pokazywał, jak pozbyć się bólów kręgosłupa skutecznie i dobrze. Taki najbliższy webinar będzie w piątek wieczorem, tylko godziny jeszcze nie podam, prawdopodobnie około dwudziestej, dziewiętnastej wieczorem to wszystko jakoś organizacyjnie spróbuję dopiąć w jedną całość i wieczorem Wam powiem, o której to godzinie będzie. Jeżeli chodzi o tę książeczkę, dostęp do tej książeczki jest link w opisie filmu i zapraszam do zakupów. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.